Podobnie jak po polsku, w gruzińskim mamy 7 przypadków. Tylko że nie do końca ich zastosowanie jest dokładnie takie samo jak po polsku. Mamy swoich takich ulubieńców, rzeczy, które są podobne, rzeczy, które są trochę inne, dlatego dzisiaj zrobimy taką ogólną przebieżkę, wprowadzenie właśnie do tych 7 gruzińskich przypadków, jak one właściwie wyglądają, jak ich używamy i przede wszystkim jak się nazywają. Robimy sobie dzisiaj taki wstęp do naszych gruzińskich przypadków. Cześć, ja się nazywam Asia i jeśli jesteście pierwszy raz w naszej serii, witam Cię serdecznie w serii Gruziński dla początkujących. Ja jestem właścicielką wydawnictwa i szkoły Języki Kaukazu i tam przygotowujemy dla Was materiały do języka gruzińskiego, w tym materiały po polsku. No i oczywiście uczymy Was gruzińskiego na różnych kursach online, grupowych, indywidualnych i tak dalej. Witam Cię bardzo serdecznie właśnie w naszej serii Gruziński dla początkujących, a dzisiaj zajmiemy się przypadkami. Jeśli jesteś z nami już po raz kolejny, to wiesz też również, że wszystkie materiały i wszystkie opisy tego, co ja dzisiaj będę Ci przedstawiać w tym odcinku, znajdziesz również na naszej stronie na języknikaukazu.pl w dedykowanym artykule, czyli jak przejdziemy przez cały materiał, możesz sobie potem wrócić do tych materiałów, nie trzeba tutaj odsłuchiwać, zapisywać, robić notatki, wszystko tam jest też spisane właśnie w osobnym artykule. Tak jest, to co? Zaczynamy nasze 7 przypadków po gruzińsku. Dzisiaj taki wprowadzający materiał, żeby Ci pokazać, jakie te przypadki właściwie są. No to dla przypomnienia, dla porządku, przez przypadki odmieniamy praktycznie wszystkie części mowy, poza oczywiście czasownikiem, czyli rzeczowniki, przymiotniki, liczebniki, większość zaimków. I dobra wiadomość, myślę, dla nas, dla Polaków jest taka, że po gruzińsku nie ma rodzajów, czyli zamiast on, ona, ono mamy tylko jedną formę, słówko is. Jeśli nie znasz jeszcze zaimków, to zapraszam Cię do naszego materiału właśnie na temat zaimków, możesz tam sobie je poznać i właśnie będzie łatwiej sobie tutaj z tymi zaimkami osobowymi rozegrać co tam, co i jak. I tak samo zamiast trzeciej osoby liczby mnogiej, czyli zamiast polskiego oni i one, mamy też tylko jedno słowo isini. Dlaczego jest to dobra wiadomość? Ponieważ nie rozróżniamy już, odmieniamy przez przypadki, czy to jest wtedy forma męska, żeńska i tak dalej. Nas to nie interesuje, więc ta odmiana w porównaniu z polskim jest dużo łatwiejsza. Tak jest. My będziemy sobie generalnie w naszej serii i tak samo robimy w kursach dla Was, czy w samouczku na przykład uczymy się gruzińskiego, czy w kursie online ze wsparciem nauczyciela właśnie o tym samym tytule. Dajemy Wam nazwy, tak nazwijmy to europejskie i oprócz tego mówimy, jak się nazywają przypadki właśnie w języku gruzińskim. Ale to nie jest tak, nie jest obowiązkowe, żeby tych nazw gruzińskich się uczyć, bo jak się uczysz już generalnie gruzińskiego na początku, to i tak masz masę <laughs> informacji, żeby przyswoić. Więc my sobie dzisiaj powiemy, Te nazwy, nazwijmy to europejskie, tak jak często możesz znaleźć też w wielu materiałach do nauki gruzińskiego oraz oczywiście gruzińskie sformułowania, jakbyś na przykład chciała pokonwersować ze znajomymi Gruzinami, żeby dowiedzieć się, jak to tam wygląda. To co, przechodzimy sobie do naszych przypadków. Pierwszy to jest nominatyw, po gruzińsku nazywa się sachelobiti brunwa i to jest taki polski nasz mianownik. Tutaj mamy dokładnie to samo zastosowanie, to się rzadko zdarza, ale mamy dokładnie to samo zastosowanie, czyli to jest taka forma słownikowa, takie kto, co. Podstawowe znaczenie słowa, tak jak my też dajemy Wam na przykład w naszych materiałach, w kursach czy w samouczku macie wypisane nowe słowa, czy w słowniku macie wypisane nowe słowa, to właśnie jest ta forma, taka podstawowa. Też jest tak, że niektóre czasowniki, bo czasownik w języku gruzińskim również wymaga jakiegoś przypadka. Tak jak po polsku nie powiemy ja jem bułka, tylko ja jem bułkę, prawda? Jem wymaga nam odpowiedniej formy dalej tego dopełnienia tego, co jemy. Po gruzińsku jest tak samo. Różne czasowniki wymagają też różnych przypadków. I dobra wiadomość jest taka, że są takie czasowniki, jak na przykład czasownik być, który będzie od nas właśnie wymagał, żeby wykonawca czynności i żeby to, co jak w jakiś sposób podlega tej czynności, to o czym mówimy z tym czasownikiem być, było właśnie w tym pierwszym przypadku. Tak to dokładnie nam tutaj wygląda. To jest dobra wiadomość, nie znaczy, że zawsze musimy coś zmieniać, czasami właśnie mamy w takiej formie. Drugi przypadek, który jest, bo mówimy sobie w takiej kolejności jak po polsku, prawda? Być może pamiętasz ze szkoły, że mówiliśmy pierwszy przypadek, drugi, trzeci, po gruzińsku mamy tą samą ideę, że mamy pierwszy, drugi, trzeci, one zawsze występują w tej samej tutaj kolejności. Drugi przypadek nazywa się ergatyw. To jest taki przypadek, którego nie mamy w językach słowiańskich, nie mamy też w większości języków europejskich, więc zapewne nie mieliście jeszcze, nie miałeś, nie miałaś styczności właśnie z tym przypadkiem, z tą formą. Jego zastosowanie w dużej mierze dotyczy czasu przeszłego, więc jeśli na przykład jesteś już bardziej zaawansowanym <laughs> etapie nauki języka gruzińskiego, albo na przykład masz też naszą książkę 50 gruzińskich czasowników, tam też masz odmieniony czasowniki, właśnie część czasowników wymaga, żeby w czasie przeszłym był na przykład wykonawca czynności, czyli podmiot, właśnie w tym przypadku ergatyw, no to tam masz zapisane też tą formę właśnie odpowiednio w ergatywie, tego wykonawcę czynności. Inny czas na przykład to jest tak zwany optatyw, czyli jak słyszysz obie te formy, one nie są Ci potrzebne na razie na podstawowym poziomie nauki. Dobra wiadomość jest druga taka, no bo pierwsza, że nie musimy się od razu go uczyć, druga jest taka, że jest dość prosty w swojej konstrukcji, w sensie pod względem gramatycznym to jak tworzymy. Po prostu w niektórych sytuacjach zazwyczaj zamiast mianownika stawiamy ergatyw, gdzie no to już jakby kolejne etapy zaawansowania w gruzińskim, tak to właśnie nam wygląda. A jak ten przypadek się nazywa po gruzińsku, bo tego jeszcze sobie nie powiedzieliśmy. Otóż po gruzińsku to jest motchrobiti brunwa, motchrobiti brunwa, tak on właśnie się nazywa. Więc na razie informujemy Cię, że tak powiem, żebyś mniej więcej sobie układać ten cały scenariusz i każdy po kolei, ale to nie jest taki przypadek, który bym powiedziała jest na początku nam niezbędny do tego, żeby pójść sobie dalej z nauką. Za to trzeci przypadek to jest taki przypadek, który zdecydowanie nam się przydaje już od samego początku. Jak chcemy powiedzieć nazywam się, to tam już potrzebujemy ten przypadek albo właśnie wspomniany jem bułkę, ponieważ w tych wszystkich konstrukcjach będzie właśnie występował trzeci przypadek, czyli nazywamy go sobie datyw. Po gruzińsku on się nazywa micemiti brunwa. I to wbrew pozorom, chociaż jest to datyw i brzmi jak dativ, na przykład jeśli znasz niemiecki, to nie jest taki ani związany z niemieckim celownikiem, ani z polskim celownikiem, on ma zupełnie inne zastosowanie. Przede wszystkim będziemy go używać właśnie w zdaniach, w takich konstrukcjach, że albo wykonawca czynności, podmiot, albo dopełnienie, czyli coś albo ktoś, kto podlega tej czynności, będzie właśnie występował w tym trzecim przypadku. I tak samo będzie na przykład różne konstrukcje, jeśli sobie powiemy, podajemy godzinę, albo podajemy datę, albo będziemy dodawać różne formy tutaj sufiksów, czyli końcówek takich gruzińskich, to tam też będzie występował nam też trzeci przypadek, dlatego zdecydowanie warto się z nim zaprzyjaźnić. I to też jest taki przypadek, który my na przykład jak uczymy Was podstaw gruzińskiego, to sobie go powolutku wprowadzamy, w miarę bezboleśnie, wydaje mi się, ale tak, żebyśmy od początku już te zdania uczyli się budować poprawnie. Tak, żeby nie mówić właśnie ja jem bułka i ja jadę dom <laughs> na przykład, to akurat mamy inny przypadek. Też mamy trzeci tutaj przypadek. Ja jadę samochodem, to będzie inny przypadek, o którym sobie za chwilę powiemy, ale ja jadę dom, żeby właśnie sobie w tych konstrukcjach nie mówić, żeby mówić poprawnie w języku gruzińskim, to właśnie my powolutku te przypadki też Wam wprowadzamy w różnego rodzaju ćwiczeniach. Nie wykuwamy na blachę. Słuchajcie, nie wykuwajcie na blachę przypadków, bo to nic dobrego z tego nie wychodzi. Najlepszym sposobem, jak się uczyć przypadków, jest po prostu ćwiczyć je w różnych formach zdań, konstrukcji, zamieniać sobie, bawić się z nimi, ponieważ dzięki, no i oczywiście mówić i jak najczęściej ich używać, bo tak po prostu najlepiej je zapamiętujemy i wtedy też jest najmniej nudno, <laughs> tak bym powiedziała. No to mamy trzeci, przechodzimy szybciutko do czwartego. Czwarty przypadek, jeden wydaje mi się z ulubionych bardziej, który przez Polaków, czyli to jest genityw. Dlaczego jest ulubiony? Dlatego, że jego zastosowanie w większości sytuacji jest prawie takie same jak polskiego dopełniacza, czyli W sytuacjach, kiedy mówimy kogo, czego. Czyli na przykład chcemy powiedzieć, to jest kawa Salome, należąca do Salome. Nie pij tej kawy, to jest kawa Salome na przykład. Albo chcemy na przykład powiedzieć, to są drzwi samochodu, prawda? W takich sytuacjach będziemy używać tego przypadka, więc on jest bardzo logiczny dla nas, dla Polaków, bo mamy coś podobnego w języku polskim. A jak on się nazywa po gruzińsku? Po gruzińsku to jest natesaobiti brunwa. Natesaobiti brunwa. Już zapewne się domyślasz, że słowo brunwa <laughs> oznacza przypadek. Tak jest, ponieważ ono zawsze będzie nam występowało tutaj w każdej nazwie. To mamy czwarty, przechodzimy sobie teraz do piątego. Piąty przypadek wydaje mi się też całkiem sympatyczny, a jego nazwa to już w ogóle bardzo nam pomaga i to nie jest ironia. To jest instrumental. Instrumental, w środku mamy już słowo instrument, narzędzie, prawda? To jest piąty przypadek, który mamy po gruzińsku. I sama nazwa jego wskazuje, że używamy tego przypadka, kiedy chcemy powiedzieć właśnie, że coś robimy za pomocą czego. I jeśli masz teraz taką myśl, ale ja pamiętam, Asia, ze szkoły, że był narzędnik i tam też było narzędzie. Otóż częściowo ten przypadek jest podobny do naszego narzędnika, ale tylko częściowo, ponieważ jest wiele sytuacji, kiedy nasz narzędnik i instrumental gruziński zupełnie nie występują ze sobą, jakby to nie są te same sytuacje, więc nie zachęcam do tego, żeby się bardzo przywiązywać do myśli, że to jest dokładnie to samo. Jakieś podobieństwa na pewno są, więc to jest nasz narzędnik. Na przykład być może znasz to z takich podstawowych konstrukcji, kiedy powiedzmy ja jadę samochodem. Albo na przykład kawa z mlekiem. To są takie sytuacje, kiedy właśnie ten narzędnik będzie nam, tutaj forma narzędnika, czyli instrumenta, będzie nam występował. A po gruzińsku on się nazywa mokmedebiti brunwa. Mokmedebiti brunwa, czyli brunwa już wiemy, to przypadek. Mamy piąty instrumental po gruzińsku, czyli na przykład pierwsze co to właśnie ze środkami transportu, czy autobusem dojadę do Batumi na przykład, możemy sobie go tutaj jak najbardziej użyć. Przedostatni to jest adverbial i tu też już nazwa nas naprowadza właśnie na to, jak będziemy go używać, ponieważ jest to taki przypadek, który częściowo może Ci się wydać bliski, może trochę jakoś podobny w jakimś stopniu do naszych języków, które znamy często jako Polacy i dzięki niemu właściwie przymiotniki stają się przysłówkami. Tak, przymiotniki stają się przysłówkami. Jak być może znasz z naszego też odcinka na temat mówienia do widzenia po gruzińsku, tutaj możesz sobie go potem też obejrzeć. Jak mówimy do widzenia, to tam właśnie na przykład mamy słówko kargat, prawda? To jest też właśnie forma przysłówkowa, adwerbialowa, dokładnie od słówka kargi. I to jest właśnie na przykład to zastosowanie, kiedy mamy. Ale po gruzińsku Gruzini idą dalej w tym przypadku, ponieważ formę adwerbiala możemy zrobić również od innych części mowy. Możemy na przykład użyć go do rzeczowników.
Możemy na przykład użyć go też do różnej formy zaimków, w zależności od tego, co chcemy powiedzieć. I wtedy zazwyczaj po polsku byśmy sobie to tłumaczyli jako takie jak, jako coś. Znaczy jakaś taka forma przysłówkowa, jako ktoś na przykład wykonuje daną czynność. I po gruzińsku on się nazywa vitarebiti brunwa. Vitarebiti brunwa. Więc mamy nasz adwerbial. Myślę, że z adwerbialem, jeśli już znasz podstawę gruzińskiego, umiesz powiedzieć dzień dobry, jak się masz, ja mam się dobrze, to tam już używasz adwerbiala <laughs> świadomie bądź nie. I właśnie do takiego pierwszego dialogu, szczególnie formalnego, bardzo często używamy też siódmego przypadka, czyli dobijamy tutaj do ostatniego przypadka w języku, przypadek w języku gruzińskim. Jeden z ulubionych, też wydaje mi się, wspominałam przy czwartym przypadku, przy genitywie, że są takie trzy ulubione, no to jest zdecydowanie nominatyw, czyli <laughs> forma słownikowa, genityw, czyli tam, gdzie mamy kogo, czego i ten ostatni, czyli to jest wokatyw. Wokatyw praktycznie ma to samo zastosowanie, co wołacz w języku polskim, czyli kiedy zwracamy się do kogoś, na przykład chcemy powiedzieć mamo, na przykład mamo, albo mężczyzno, prawda? Albo po prostu jak w wspomnianym dialogu formalnym, panie Dawidzie, jak pan się dzisiaj miewa? Prawda? I wtedy w panie Dawidzie, tak jak po polsku, musimy zrobić formę wokatyw, wołacz. Po gruzińsku on się nazywa codebiti brunwa. Codebiti brunwa. Tak nam właśnie, czyli jako forma nazywania kogoś. I bym powiedziała, że z racji takiego częstego jego zastosowania na pewno się z nim spotkacie, prędzej czy później. Nie tak samo, kiedy możemy powiedzieć na przykład Dawidzie albo Laszo, prawda? W takiej formie Laszo, gdzie idziesz, dokąd zmierzasz? To wtedy właśnie te imiona będą jak najbardziej w takiej formie również muszą stać po prostu. Muszą stać w wołaczu po polsku i po gruzińsku muszą stać w wokatywie. To co? Jak używamy sobie też tych przypadków, to to jest tak, że mamy różne sufiksy, jak wspominałam, na przykład mamy po gruzińsku albo mamy na przykład poimki, kiedy dodajemy gruzińską formę na przykład w czymś, albo dokądś, albo na przykład powiemy jestem skądś i tak dalej, to tam każda z tych części właśnie mowy będzie się również łączyła z jakimś określonym przypadkiem. Dlatego zdecydowanie po pierwsze warto wiedzieć, że te przypadki istnieją. Warto mniej więcej sobie tak spojrzeć na nie, że tak powiem szerzej i czym one właściwie się zajmują, jakie jest ich zastosowanie. A ja zachęcam Cię do tego, że jeśli uczysz się właśnie nowego czasownika, jeśli uczysz się na przykład nowego sufiksa, to żeby zdecydowanie zawsze sobie od razu dopisywać, z którym przypadkiem to się łączy, ponieważ to Ci determinuje cały zwrot, całą tą frazę na przykład, w jakim przypadku będzie stała.
To jest też sposób, jak przekazujemy Wam w naszych materiałach, w naszych książkach, w naszych samouczkach, czy właśnie w podręczniku o czasownikach, 50 gruzińskich czasowników. Zawsze też Wam podajemy, w jakim przypadku jest podmiot, w jakim przypadku jest dopełnienie bliższe, ponieważ te rzeczy determinują nam to fakt, czy nasze zdanie będzie po prostu poprawne po gruzińsku, czy nie, a bardzo często czy będą zrozumiałe, czy nie będą zrozumiałe, więc dlatego warto powolutku zacząć zdecydowanie od trzeciego, słuchajcie, jak musicie wybierać, to trzeci przypadek to jest ten, z którym się chcecie zaprzyjaźnić, zdecydowanie w pierwszej kolejności, dlatego używamy ich tak samo jak w języku polskim, w polskim świadomie lub nie, a w gruzińskim, jako że już uczymy się tego języka jako ludzie dorośli, to zdecydowanie <laughs> świadomie się tego uczymy. Słuchajcie, to co? Na koniec mam do Ciebie takie pytanko. Czy masz jakieś pytania związane z przypadkami? Może są takie rzeczy albo konstrukcje, które Cię nurtują? To daj znać koniecznie w komentarzach, ponieważ to nam pozwoli na tej podstawie przygotować właśnie dodatkowe materiały, na przykład właśnie w gruzińskim dla początkujących i zdecydujemy też, bo się czasami zastanawiamy, które treści pierwsze, które później, więc tam na pewno to nam pomoże. A i dodatkowo w komentarzach, jeśli będziemy w stanie krótko na coś odpowiedzieć, to odpowiemy. A może, bo mamy na naszym blogu ponad 50, prawie 60 różnych artykułów na poziomie właśnie podstawowym i takim lekko już bardziej zaawansowanym na temat różnych konstrukcji gramatycznych, więc może możemy Ci po prostu podesłać link z odpowiednim artykułem, bo tam już jest odpowiedź na naszym blogu po polsku napisana. To co? Daj znać w komentarzu. Jeśli Ci się podoba generalnie nasza seria i ten odcinek, to prośba również o łapki w górę. To nam bardzo pomaga z informacją, czy te treści są dla Was przydatne. No nie mówiąc o tym, że nas motywuje, żeby <laughs> nagrywać dla Was właśnie te dodatkowe materiały. A jeśli szukacie kompleksowego też kursu bądź materiałów do języka gruzińskiego na poziomie podstawowym albo takim bardziej zaawansowanym, to zapraszam właśnie do przejrzenia tego, jakie publikacje już mamy i samouczki, i kursy, i opcja właśnie nauki z nauczycielem bezpośrednio, jeśli to jest to, co preferujesz. Dzięki wielkie za kolejny wspólny odcinek, piękną przebieżkę przez język gruziński i jego przypadki. Ja mówię nachwamdis, czyli do widzenia i do zobaczenia w kolejnej naszym odcinku z tej serii. Pa, pa!